Konnichiwa!
Ola, cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge, a ja Mirela.
And I am Malwa. Dzisiaj jest piętnastego lutego, a oto fragment Ewangelii na dziś. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną po, w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka.
I żeby zrozumieć to słowo, znaczy, żeby zrozumieć ten fragment, na początku musimy sobie powiedzieć jedno. Empatia to jest coś takiego, że jak ktoś jest, że jak ktoś na, że jak ktoś na przykład wie, że, że mogą zgłodnieć, mogą zasłabnąć, no to po prostu to rozumie i pomoże im. Więc mm, w tym fragmencie chodzi o to, y, że jak Jezus nauczał ich przez kilka dni, to nie mógł ich po prostu puścić do domu bez jedzenia. Zasłabliby, mogłoby im się coś stać. I wtedy doszło do cudu, w którym właśnie rozmnożyli yy, bochenki chleba i ryby. I właśnie, właśnie o to chodzi dzisiaj, żeby
Żeby zapytać się kogo, żeby okazać innym y, tą empatię i zapytać się kogoś, co można dla niego zrobić i postarać się to wykonać. Na przykład spytać się mamy, my, czy pomóc jej w czymś, jak ona cię poprosi, żebyś umył na przykład naczynia, bo ona robi obiad, to postaraj się zrobić naczynia, nawet jeżeli nie lubisz tego robić.